Siemano widzowie, siema, siema. Mówię głośno, bo nikogo nie ma w domu. Dobra. Dzisiaj nagrywamy teraz Minecrafta. Minecrafta nagrywamy, a dokładnie to Bed Wars. To, co w sumie to na moim kanale z drugim najlepszym, popularniejszym odcinkiem z Bed Wars. Bo pierwszy był Roblox. Roblox jest... O, dobra. A co to ja miałem klikać? Arena dwójki. Chcemy Kid Mode? A dobra, klikłem Kid Mode. Pewnie będę sam. O nie, ktoś jest. O, Sigma. Nie. Jaki oni mają level? Ej, jak ja będę sam. Nie no, proszę. Kto jest zbyt tym Adasiek. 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 Adasiek, halo. Adasiek. Team. Team, Adasiek. Adaś. Adam, team. Team. Team, team, team. Ej, będę mieć kolegę. PDD. No i co? No chodź. Adasiek. Adaś. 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 Aha. Ej, Adaś mnie nagle tak storturował. Ja będę grał z tym Marcelkiem. Marcelek, powitać. Jaki on ma level? Najsłabszy. Jestem najsłabszy na Kidmodzie z kimś. Ja PDD, bo mi usunęli... Nie no, w sumie ja to sam sobie usunąłem. Nie pamiętałem logina. Dobra, widzowie, budujemy, budujemy, budujemy. Trzeba łóżko przybudować. A ci już się tu żółci lecą. O PDD. Kurde, kaps zasrany sraps. Kurde, nie no, zginąłem. No i nie mamy łóżka właśnie. Wiecie, widzowie, dam wam inaczej kamerkę. Kurde. Essa. Ej, S, S, dobra. Szybko się uzbroić. Szybko. Ej, mamy łóżka w ogóle. Ej, mamy. Dobra. To jesteśmy normalnie. Wygraliśmy to. Kurde. A, gonią mnie. A, nie, dobra. Dobra. Zginąłem.
Kurde, chodźcie tu. Chodźcie tu. Kurde, chodź. O nie, łóżko zniszczone. Kurde, widzowie. Ale to było ciężkie. Dobra. Następna gra. 3, 4. Ej, dobra. Z kim mogę być? Nie, nie chcę być z tą jedynką. Nie chcę być z tą jedynką. Proszę. Chcę być z 34. Proszę. 34. Jestem Lukaszek. Z kim jestem? Dobra, ja jakimś jestem dobrym. Może dobry. Ty kumasz? Aha. No i wyszedł. A ja już miałem pisać do niego, ty kumasz. Czyli nie kumam. Robimy, widzowie, bunkier. Nie wiem, czy ja to... No i już na mnie lecą. What the hell? Mr. Beast, Beast, Mr. Beast, to jest mistrz. No dobra i... Kurde. Ach. O! O PDD. Dobra, jest tu. Kurde, widzowie. Nie, nie zginę, zginę. Jak źle pójdzie. Nie no, no proszę, dobra. Miałem pół HP. Dobra, żyję. Na szczęście. Dobra, widzowie, kupujemy to, kupujemy to. Patrzcie na to. Zasłonimy to. Jak na razie to ino tu zasłonić tego. Ej, przyszedł, przyszedł. Przyszli, przyszli. Nie, widzowie, widzowie, czemu ja zawsze muszę być sam? Powiedzcie mi to, ja wy, kurde, nie wiem, nie rozumiem tego. Pomógł. Dobra, będę z tobą, ty.
Aha, jestem sam. Aha, nie no. Czerwony jest koło mnie pewnie. Ja nie widzę. Dobra. Tu jest żółty, a tu jaki? Tu nie ma. No to G. To jest zwykły czy kid mod? Kid mod, kid mod. Nie, zwykły. Dobra, to G. Budujemy łóżko. Tak, z tego. Z tego na razie. Musimy mieć najlepsze łóżko ever. Ja zaraz od razu lecę na typów. Dobra. Teraz potrzebujemy drewna, drewno, drewno potrzebujemy. Dobra. Dobra, długo się to kopie ten bed. Dobra. Teraz szybko zbieramy na miecz. Widzowie, w sumie to zapomniałem, że my nagrywamy w ogóle odcinek. Dobra. Teraz wlecą 3 odcinki i będzie koniec odcinków raczej na dziś. Chyba że jakiś wleci, to leci. A teraz zmieniamy to, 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 to. No 48 tego powinno starczyć. Myślę, że ja z bedów to ja najlepszy to nie jest. Ja już wygrałem 2 razy. Czy tam ile czy tam. Pewnie każdy już ma emeraldy. Ma łóżko zabudowane jak jakby im się nie chciało. Ja bym wolał właśnie pierwsze łóżko, dobrze? Co jeszcze mógłbym dać? Szkło. Szkło. Ile kosztuje to złoto? Jak złoto to nie, a jak żelazo to tak. Sklep, szkło. Szkło za 12 lat żelaza. To teraz zabudowywujemy ze szkła. Mam tu gdzieś. W sumie to nikt na moje diamenty nie wyleciał. Żeby miał wolne diamenty? No niemożliwe.
Kurde, i po co to kupiłem tego 12, tego 12, no. Dobra, puf, puf. Puf, puf, puf. Dobra, tu, kurde. Stawiają mi się bloki przez przypadek. Brach, brach, brach. Brach, spadnął. Dobra, znów 12. G, to łóżko będzie najlepsze. Nikt do mnie nie leci. Także jest spoko. Tu potrzebujemy tak 24. Czekajcie, co? 12 żelaza za 4? Co? Gdybym wiedział wcześniej, to bym nie kupował. W sumie to wiedziałem, ale myślałem, że to 12 za... Dobra. Kupujemy zbrojkę. To nie jest dobrze. Jest jak na razie dobrze. Dobra, widzowie. W sumie to wam nie powiedziałem, co byście subskrybowali i lajkowali. Pewnie już wiecie. A w ogóle to na 100 subskrybentów robię specjal. Tak jakby odcinek, gdzie dekoruję swój pokój za 200 zł. No wiecie, na razie to jest mało, ale jest 200 wydam na LEDy i tak dalej. Także subskrybujcie, subskrybujcie, jak chcecie uwidzieć ten odcinek. Dobra, widzowie, teraz ino ostatnia warstwa, czyli wełna. Dobra, powinien starczyć. Ale to dobrze wygląda. Łupany. Nie zniszczę tego. Musieliby się pobawić pierwsze z wełną, później ze szkłem. Szkło to ręcami. Później tam warstwy, warstwy, warstwy.
Nie będziesz zakochana. Zakochana lata, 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 lata. Siadaj mała w Mercedesie Fiata. A ty głupia, głupia, głupia mało lata. Elo mordo, lecimy se tu dalej. To kolejny zagubiony na kanale. Patryk, moje zaproszenie mać? Co ty mówisz? Ej, to byku chyba to nie tak leciało. Nasze duo nie zagubione jak. To jest na moim kanale jako shorts. Już ma 7000 wyświetleń prawie. Także dziękuję bardzo. Tańcz z nami moto, to, tańcz z nami moto. Tańcz, tańcz, baw się. Dobrze, że wziąłem tak dużo wełny. Teraz tam się... Od razu lecę teraz, w sumie odłożę złoto. Lecę na diamy. Diamenty i z diamentów od razu chyba o te, no, wełny mi starczy na emeraldy. XD. Ale obudowana. OPD. Ale taki kloc jest przez to, widzicie? Duo. Sklepik i ulepszenia. O, 32 zł. Jak na razie to odkładam. Kupuję. I tego staka też odkładam. Teraz kupujemy. Dobra, powinno starczyć. Dobra. W ogóle to nie widziałem, że zaraz mi się pierwszy odcinek kończy. No dokładnie za minutę. Czekajcie, to ja zrobię pauzę. Jak się dobuduję do diamentów. Ja ogólnie to jestem na szmaragdach. Już diamenty zebrałem. Ale dobra. Bro wypadł poza świat. To jest teraz ten moment. Lecę szybko na diamenty i uciekam. Ale nie na diamenty, bo na szmaragdy. 4 szmaragdy. To jest dobra. O, ja będę mieć 10 puf, nie 9. I on tu musiał być. On wie, z kim się klepie. Nie ma tu chociaż jeszcze jednego. Daj mu, daj mu. Dobra. Jeden. Szybko, szybko. Dobra, dzięki. Ja tu jeszcze 12 mam. Dobra. To G.
Ole speedrun. A jeszcze weźmiemy diamenciki. Dobra, ale mam dobre ity. Jak to wygramy. O nie, widzowie.